A nie, nie jest lepszy. Dobra. Dobra. Teraz się zajmę szczegółami tego ekwipunku. A tymczasem trzeba oddać tutaj też quest. Czy jutro będzie odcinek SimCity? Nie, nie. To znaczy jutro, czyli piętnastego stycznia. Nie, nie, jutro zrobię przerwę, bo jakby nie chcę was tak zarzucać tym SimCity. Sporo ostatnio tego dawałem. Jutro będzie Infestation Survival Stories. Survival Stories.
No one saw this coming, Master Satele. Not even the Jedi Council.
We sensed it for weeks, General. If you'd told us of your secret project, we might have averted this disaster.
There he is, the hero of Coruscant. Welcome back, son.
Coruscant is safe, but I had to destroy the planet prison and kill Tarnis.
Yes, we've heard. We also know Tarnis was the son of Darth Angral.
Republic comm channels are being flooded with threats from that maniac, vowing revenge.
Have either of you faced this man before? I don't know him.
Darth Angral personally led the forces that sacked Coruscant in the last war.
He was furious when the Emperor signed the treaty. Looks like he's back to finish what he started. The Empire has formally disavowed Darth Angral's actions, saying he's gone rogue. It's a lie, but the Senate refuses to authorize a military response.
For good reason. Neither the Republic nor the Jedi are prepared for another war. We would lose. Billions would die.
And if the enemy turns our weapons against us, billions will die. Tarnis transmitted the details of all our top-secret projects to his father. We traced that transmission to the planet Ord Mantell. Darth Angral must have a base there. I need you to find it.
If we catch him in his lair, we could end this crisis right now.
I doubt Angral's on that world, but his spy network certainly is.
Master Orgus senses greatness in you, and so do I. This mission is yours.
I'm going too. Master Kiwiiks left me here to help.
Agreed. Take Kira. Train and protect her like she's your own Padawan.
It's an important responsibility I won't take lightly.
We'll get to know each other. It'll be nice.
I must inform the Council of these developments. Travel safely, young Jedi. May the Force be with you.
All I've ever wanted was to protect the Republic. I was stationed here when the Empire attacked Coruscant. Saw the Jedi Temple destroyed. All those Padawans and Masters cut down. I started these weapon projects in their honor.
There is no death. There is only the Force. Weapons won't restore what was lost.
Maybe not, but I can at least stop the Empire from committing more atrocities. I already have one of our best starships waiting for you at the spaceport. Your astromech droid is prepping it for takeoff. There's civil war on Ord Mantell. It's a no-fly zone. Dock at the orbital station there and contact me. Good luck.
No i proszę, dostaliśmy nowy statek. <coughs> Pozwolę sobie opuścić już drużynę, dziękuję wam bardzo. Resztę, resztę takich rzeczy drobnych tutaj będę robił sam. Także do zobaczenia, mam nadzieję, że jutro. Group, quit group. Mhm. Dobra, ale jeszcze tu, jeszcze coś mam tutaj do oddania na Coruscant. SimCity przechodzi w fazę on, offline? No najwyższa pora, kurczę. Najwyższa pora. Pytacie o grę Spore. Ja, ja grałem w nią, niespecjalnie mi się podobała. Strasznie było dużo szumu wokół niej. Moim zdaniem to okazało się, że nic specjalnego. Czy zagram jeszcze kiedyś w The Last of Us? No właściwie skończyłem, ale czekam teraz na dodatek. Problem polega jednak na tym, że swoją konsolę PlayStation trzy oddałem e, oddałem e, na aukcję, więc nie mam PlayStation trzy. Być może jakiś widz z Wrocławia pożyczy mi konsolę na parę dni, żebym nagrał następny...
Vehicle pads are currently open for business.
Żebym nagrał dodatek do The Last of Us, który się powinien niedługo pojawić.
Have a safe and pleasant stay.
Zobaczymy. Tak, tak, moja postać przypomina Dartha Revana, to, to się zgadza. Ten set Eradykatora zdecydowanie jakby daje możliwość, daje takie wrażenie, daje takie wrażenie. I przyznam, że, że faktycznie po to kupiłem ten set, dlatego kupiłem ten set, bo mi przypomina tą postać. Ale jeżeli ukryję twarz, to się nagle okaże, że moja rasa niespecjalnie odpowiada rasie Dartha Revana, bo jestem zebrakiem. Ale to nic. Nie żebrakiem, tylko zebrakiem. Gdzie mnie tutaj... Gdzie ja tu questa nie oddałem? Chyba coś tu musiałem nie oddać, skoro mnie tu każą biec, nie? Przejdę się kawałek. Top trzy gier M M O? World of Warcraft, Star Wars The Old Republic i D C Universe Online. Zaraz za nimi jest Rift. Rift.
Być może zagram jeszcze w Rifta, być może, być może. Chciałbym, chciałbym. Może za rok, jak mi się znudzi Star Wars, no nie wiem. Rany boskie. Nie no, bez jaj. Wystarczyło wziąć taksi do The Works. Black Sun, gdzie ja jestem? The Works. Nie, no zaraz, to tutaj wylądował. Jak się do tej taksówki dostać najszybciej, co? No musiałbym skoczyć do jakiejś innej taksówki. Na przykład do tej. I polecieć tam. Nowy Bóg na Smajcie będzie, mówicie? Okej. Fajnie, fajnie. Wow, ale wypakowany. Koleżka.
Welcome. Please select an available travel route. Have a safe and pleasant stay.
Dobra, jedziemy. Tak, tak, pójdę na czterdziestu siedmiu Roninów i na nagram film o tym. Myślę, że może, może jutro się wybiorę na to do kina. Mhm. Kiedy The Walking Dead? The Walking Dead będzie wtedy, kiedy deweloperzy wydadzą kolejny epizod. Przypuszczam, że to będzie w roku dwa tysiące czternastym. Zdaje się, że w lutym będzie kolejny epizod The Wolf Among Us. Natomiast The Walking Dead prawdopodobnie będzie troszkę później. Okej, daleko mam jeszcze tu do tego?
Dobra. Oddajmy to, kurde, się naszukałem tego miejsca, to moje. A warto było, bo trzy komendacje to piechotą nie chodzą.
Vehicle pads are currently open for business. Have a safe and pleasant stay.
No dobra, jeszcze teraz statek, ostatek odzyskamy. Kim najlepiej mi się gra w Smite'a? Ao Kuangiem. Ao Kuangiem. Ao Kuangiem. Jest najłatwiejszy. No dobra, ale wracając do opowieści z Coruscant, to właściwie chyba wszystko już zostało powiedziane. Wszystkie tutaj zadania, które mieliśmy wypełnić, pojawiły się na skutek napaści Imperium na, na Coruscant. Te wszystkie problemy z niższymi poziomami, ga- wojny gangów, Justikarzy, to wszystko jest następstwo tamtych rzeczy. Więc myślę, że tutaj deweloperzy dosyć fajnie fabularnie wkomponowali to w całą historię. Chociaż to była dosyć długa planeta. Osobiście życzyłbym sobie, żeby trochę mniej było tych przygód na każdej planecie, tylko że częściej, żeby zmieniać miejsce pobytu. No ale co tam. Nie jest to specjalnie istotne. Dobra, jesteśmy już blisko Senatu. Jestem ciekaw, gdzie jest, gdzie znajdę lądowisko. A, trzeba... Trzeba by się wybrać w tą stronę dla odmiany. Zobaczymy, jak wygląda statek Jedi Sentinela. O, jest tam daleko, daleko. Spaceport. To, co mi się podoba w tym, w tej grze, to to, że każda planeta jest jakby osobną instancją i jeżeli jest za dużo osób na jednej planecie, to jest tworzona kolejna instancja. Dzięki temu nigdy nie jest... Nigdy te, te, te miejsca nie są przepełnione jakoś strasznie. Tak jak to się zdarza w World of Warcraft czasami na początku, jak wyjdzie dodatek jakiś. Oh yes, czerwono-biały. Patrzcie, jaki piękny, jak rekin młot trochę wygląda. Czemu ciągle patrzę na mapę? Bo no, żeby wiedzieć, gdzie iść.
Hej robociku, zobacz, jaki żeśmy statek dostali elegancki. No po prostu cudo. Czas odlecieć z tej planety i wybrać się na Ord Mantell. Ord, Mal- Ord Mantell to jest miejsce, w którym y, normalnie mm, startują żołnierze Republiki. Oh yes. Do którego kina we Wrocławiu chodzę? Najczęściej do Magnolii. Tam jest chyba najlepsze kino, ale też bardzo często do Korony, bo mam blisko.
My new master at last! I am C two N two, steward of this vessel. It is my extreme good fortune to serve you.
Always happy to have another droid. My T seven unit has been invaluable.
The T sevens are a fine utility model. I am programmed to provide for your creature comforts. C two series droids represent the latest advances in everything from starship technical maintenance to nutritional advice tailored for your specific organic needs. Welcome aboard this Corellian Defender-class light corvette. It was custom-built to offer a Jedi both first-rate combat performance and meditation amenities.
Lekka korweta.
Along with the usual accommodations, you'll find a secure captain's locker for storing valuables. Your bridge contains an ever-updating map of the galaxy. It's quite beautiful to look at. Priority alerts from the Republic Network are accessible at the HoloNet console. Long-range communications are available via the Holo Terminal. And finally, the ship's intercom will inform your crew that you wish to meet. Do you have any questions, Master?
If I think of anything, I'll let you know. Thanks for the tour, C two.
My pleasure, Master. I do have a few final notes. As you can see, I am not equipped for physical danger. My function is to maintain the starship as your home away from home. I am happy to assist you with any non-hazardous task, of course. I pride myself on the utmost attention to detail.
What do you consider a non-hazardous task?
I am programmed to modify other technology. I can also perform long-range surveillance and diplomacy. I'm quite useful, I assure you. Whenever you are ready to depart, consult the galaxy map on the bridge. The ship's computers will handle the rest.
No i proszę. Na pokładzie mamy droida, który będzie się zajmował wszystkim, co ważne, między innymi moimi e, kulinarnymi zapotrzebowaniami. O niczym bardziej nie marzę niż e, o droidzie, który mógłby robić moje posiłki, ponieważ doskonale wiem, co powinienem jeść i w jakich terminach. Jednakowoż nie starcza mi czasu, by to wszystko zrobić i co skutkuje tym, że mam brzuch większy od... niż norma przewiduje. O.
Tak. <laughs> Większy niż co może być brzuch? No nie wiem. No nie wiem. To był słowotok, który nie mógł się skończyć dobrze. Maszynownia. Pięknie. O! Chce ze mną T siedem pogadać.
Is there something you need to tell me?
O proszę, T siedem od stu lat się nie czuł tak szczęśliwy.
I like my crew to be happy. It's always hard to lose someone. If you're looking for a hero, look no further.
No proszę, okazało się, że nasz droid T siedem jest, już, już służy, służył wielu Jedi. No w zasadzie dw-, dwóm. Zobaczcie, mamy tutaj droida na, na pokładzie, którego, u którego można sprzedawać rzeczy różne, ciekawe. Sprzedajmy zatem ten miecz świetlny, on nie będzie już mi do niczego pod... Nie, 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 zaraz, zaraz, zaraz. Spokojnie. Te rzeczy mogę sprzedać, tu jest pusto, to też. To też raczej. To wymaga levelu dwudziestego, to niech zostanie. Okej. Companion. Tu mamy kilku towarzyszy na pokładzie. Ale tym to się zajmiemy już kiedy indziej. Także dziękuję wam bardzo za uwagę. Ja już będę na dzisiaj kończył. Pozdrawiam bardzo serdecznie i mam nadzieję, że zobaczymy się w niedalekiej przyszłości przy Star Wars The Old Republic, a będę w to grał sporo, sporo w najbliższym czasie. Trzymajcie się. Pa, pa! Do jutra.